To są fajnymi chłopakami wziąć gołdę. Kochani, jestem bardzo uważnym obserwatorem. E, I mm, są ludzie, którzy czują się gwiazdami, znaczy są, nimi nie są. Idą przez taki Carrefour albo jakieś centrum handlowe z zadartym nosem, jakby byli kimś mega ważnym. Ja lubię zauważać ludzi dookoła siebie. Mm, I lubię, jakby to pobudza moje, wiecie, jakby całą wyobraźnię i myślenie. Na przykład dziewczyna, która ma lekką nadwagę, stoi koło serów i zastanawia się, czy wziąć goudę zwykłą, a może jednak ten półtłusty albo light. Ja widzę, że ona tak spogląda na ten swój ulubiony, ale jednak chyba light dzisiaj weźmie. Widzę tych po prostu ludzi, ich reakcje, z czym się zmagają. Czasem są to drobne problemy, czasami mniejsze. Um, wracałem z Gdańska i pamiętam um, ostatnio jak jechałem właśnie z Gdańska do Warszawy, było małe opóźnienie, na peronie były dzieciaki, które miały takie y, dzidy wręcz plastikowe i ci chłopcy się nadziewali, zabijali się po prostu y, w zabawie. I później sobie myślałem, jak to jest, że właśnie czy mężczyźni są y, agresywni dlatego bardziej od kobiet, bo mają testosteron, czy dlatego, że od dziecka daje im się przyzwolenie na tą agresję i się chwali, to są fajnymi chłopakami, którzy tam sobie się poszturchają, ponadziewają na włócznie. Eee, czy bardziej testosteron wygrywa, czy jednak ta e, cała adaptacja kulturowa? Eee, wiecie, ja uwielbiam obserwować ludzi. I dzisiaj Leszek Stanek, którego zobaczyłam w takim stanie, e, przyprawił mnie po prostu o smutek. O smutek autentycznie. Wiecie dobrze, że e, rok wcześniej, trzy lata wcześniej były osoby na moich social mediach, których nie ma. I kończąc powiem, że mam ogromną dziurę w sercu, ponieważ ja sobie zawsze ogarniam moją rzeczywistość, moje zwierzęta, rachunki, siebie. A tutaj to jest moja największa porażka, przegrana, że nie byłam w stanie pomóc osobom, które kochałam, nie byłam w stanie ich wyciągnąć z nałogów, po prostu. I naprawdę czasami mam piękny dzień i nagle to do mnie wraca, siadam na ławce, jak ostatnio, i poczułam tak ogromny smutek po prostu, że te nałogi e, nie udało mi się po prostu im pomóc. To jest okropne, okropne uczucie.